Jakbyś skoczył i rozbił tą szybę.
Oj tam. No jeszcze bym się pokaleczył.
Dobra, to jest.
O, ten moment pamiętam.
E, to ja, ja tutaj się właśnie zacięłam, nie wiem, nie wiedziałam, o co chodzi.
Ach.
Dobra, tylko...
Antyfani gonią. Aaaa!
A ja mam dużo antyfanów. Dobra, tutaj, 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 tutaj. E, co teraz, co teraz, co teraz? O, roślinka. A, tędy.
Czekaj, ja tutaj sobie tak postoję.
Tędy? Czy nie tędy?
Ej, czemu oni nie biegną?
Bo masz chyba zamknąć te drzwi. <laughs>
No wiem, ale to jest głupie.
I podejść tutaj chyba.
Bang, bang.
Dobra, to ja sobie wezmę tą roślinkę. A, Max. Dobra, już nie mogę wziąć tej roślinki.
Dobra, szkoda mi ammunition. Biorąc pod uwagę fakt, że tam było z dwudziestu chłopa, to na pewno mogliby taką barykadę otworzyć.
Masz tutaj amunicję chyba. No.
Czekaj, wolę ziółko. Zioło. Jej. Jej. E, gdzie amunicja?
Tu chyba coś... Nie, to jest chyba granat.
Cokolwiek to jest, biorę.
<laughs> Granat. E, dobra, to co?
Mm, mm.
Aha, ten tutaj. Chris musi mi pomóc je otworzyć.
Łops, łops. Czek, czekaj, combine. Zrobiłem combine, znaczy...
<laughs> Kombaj.
Tak, wykombinowałem lepsze zioło.
Come on. <laughs>
Bar... Nie to chyba wcisłem, ale dobra.
Nie no, to, to tylko...
<laughs>
Come on, come on. <laughs> To jest super.
Tak. Reload, jej.
O, tutaj masz amunicję, amunicję.
Aha, steel, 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 jej. Moje, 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 om, nom, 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 nom.
A ja ile mam? O, trochę mam. No co ja posuń się?
Posuń się.
Co posuń się, kurde.
Oh yeah. Tutaj coś było złego? Nic nie było chyba.
Nie pamiętam.
I w tyłek, oh yeah.
Ty lubisz tak marnować amunicję?
O! Już się przyzwyczaiłem, że strzały w Skyrim marnuję.
<laughs>
Znaczy już teraz nie marnuję, ale jak miałem zepsutą myszkę, to nawet bym z tobą, nawet z tobą bym w to nie nagrywał wtedy, jakbym miał dalej zepsutą myszkę, bo bym tylko klnął co chwila.
Dobra, przynajmniej jedno sobie wezmę.
O Jezu, te drzwi są takie ciężkie, pomożesz.
<laughs> Może.
No może.
Kurde, ty masz takie mięśnie, to byś dał radę.
No tak. Dałby radę, ale widzisz, zawsze potrzebuję pomocy, nie?
Tej kobiecej ręki.
I no, tej zręczności.
<laughs> Ale ta fajna snajperka wygląda.
E, jak to się tutaj turlało?
A jak się, co się turlało?
No chyba dało się jakoś takie przewroty jakby robić.
Tak, ale to uniki, jak na przykład ktoś cię atakuje.
A, matka.
Dobra, bierz sobie wszystko.
Ziółko, ziółko, czuję się jak dealer. Chcesz, chcesz kupić towar?
<laughs> Nie no, mam pieniądze tam. <laughs> Mam już trochę.
W żyłę sobie możesz wstrzyknąć.
<laughs> O, Jezus.
Może to pomińmy? Co?
Kibice Legii.
No.
Nie, żeby nic, nie mam nic do Legii, ale chodzi o Żyletę, tak?
Dobra, tutaj to trzeba będzie uciekać.
E, F.
Fajnie tutaj ten, można przeskoczyć coś. O kurde, zacięło mi się.
Czekaj, ja tutaj, ja tutaj melony rozwalam, jej.
Tutaj, tutaj się skoczy. Tutaj się skoczyć. I znowu skoczyć. O, zacięło mi się.
A czy ty już pobiegłaś?
Nie, ja tu tutaj jestem na cały czas.
Znaczy, bo ja w tym domku zostałem, nie? A, jesteś.
Ja później jak oni tutaj wejdą, to ja pójdę na, na górę.
Pomidory. O.
<laughs> Po drabince.
A jak tu można na górę wejść? Okej, ja tutaj amunicję kradnę.
Okej, to kradnij.
Już nic nie ma. Gdzie jest ta drabina?
E, jak wyjdziesz, ale to muszą oni tam... Jak taki grubas przyjdzie, to wtedy. <laughs> Kurde, ale czasami mi się tak laguje normalnie.
A, dobra. Headshot, headshot, double headshot, jej, a, a, giń śmieciu, ty też i ty. Ops, reload.
Kurde. O, odblokowano osiągnięcie.
No czemu im głowa się nie rozpryskuje?
A, kurde.
Wiem, jestem sadysta, ale...
Odblokowałem jakieś osiągnięcie strzał w głowę. Chyba ileś razy tam trzeba strzelić w głowę. Kurde, nie laguj mi się, gro. Bo mnie zabiją. No stop! No nie, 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 nie. O, może taka letka by się przydała, bo mi się trochę laguje gra.
Pomoc? No kurde, ty jednym strzałem ich wszystkich tam...
No bo ja mam umocnienie. <laughs>
No wiem, a ja nie. Zazdroszczę.
Tak już nie mam amunicji do ten, do pistoletu. Znaczy mam trochę tam, dziesięć dwa.
O, rozprysła mu się głowa, to lubię. Wiem, jestem sadysta straszny.
O Boże! <laughs>
O Jezu, czekaj, ja też <laughs> potrzebuję pomocy. Ach, won śmieciu!
Dobra, chyba możemy uciekać.
Nie chcę całusa.
Przeskocz to.
A.
Dobra. No nie, zaczęła mi się gra znowu.
Posuń się, śmieciu jeden.
Aaa! <laughs>
A. Boże, ile ich tych...
A kurde. Ślepa uliczka, ślepa uliczka.
A, tu jest ten. Open. Biegnij!
Grubas idzie!
A, au, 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 au.
E, dasz radę, prawda?
Boże, jak to, jak tutaj zginiemy, to to będzie żałosne.
O dobra.
O Boże, grubas. Au, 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 au.
Dobra, ja już wchodzę na górę, to może po, pośpiesz się tutaj.
Łatwo powiedzieć. No.
O, jestem nad tobą chyba.
Nie,
Nie.
nie wiem, gdzie jesteś, ale dobra.
<laughs> Jakoś ci tam pomogę z góry. Kurde, tylko jakby się mi nie zacinało, to by było... Po prostu...
Oh yeah. A.
O, Jezus, jak mi się laguje. Nie laguj mi się.
Help me.
Dobra, zaraz ci pomogę. <laughs> Musisz iść tam zaraz przy tym, tym domku, tam gdzie byliśmy, tam jest drabina.
Czekaj, ja tutaj, ja tutaj morduję. Czekam tylko już na smoka, nie? Dobra, bo tutaj gdzieś broń była, pamiętam. To sobie ją wezmę. Jakieś gówienko, ale... E, Restore Heart.
Dobra, gdzie ty jesteś? O, widzę cię.
Res...
A, nie, nie trafiłem.
Ja nie wiem, gdzieś sobie biegam. E...
O chuj.
Equip! A! Zdychaj, ty też, i ty. E, no i wszyscy szczęśliwi.
Skąd ty masz tą broń?
A nie wiem, gdzieś tutaj, tutaj taka walizeczka jest.
Headshot! <laughs>
Headshot. Ja... O Jezus!
Chyba jeden do mnie idzie.
Oh my god. Help me!
To chodź do mnie, no. No na górze.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Spójrz się na górę.
Gdzie na górę?
Odwróć się.
Czekaj, czekaj, bo tego grubcia ten.
Przecież masz, wciśnij na przykład kół i tam znajdź przy, przyjaciela czy tam partnera.
Pum. Tak, burn motherfucker. Eee, tylko...
Dobra, pomagam ci.
Eee, auć.
Giń.
Tam morduj ich.
Staram się.
Ja tutaj złoto. No Boże święty. Ja nie jestem stworzony do grania w takie gry. Restore health.
O, o.
Jej.
Poczekaj chwilę.
Hop. O, jej.
Aha.
Jeżeli to ta drabina...
Tak, to to... Tak, to ta. I zaraz musimy kończyć.
A ja... Aha.
Dobra, to...
To przechodzimy to do końca, czy co?
Nie no, przejdziemy do tego, do następnego filmiczku, jak się pojawi.
Hmm. O Jezu, gin, śmieciu. Ty, no. Ty, i ty, i ty. Co ty?
O, Jezus.
Dobra, tak, tak, lubicie mnie. Mhm.
Dobra, czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś się wlokę.
O, zabili cię?
Dobra. Już po mnie. Ekstra. Żenada.
<laughs> Nie, nie, nie poszło tak źle.
Nie, jakby może cokolwiek zrobił sensownego, to może... Au, au.
U, fajny filmiczek. <laughs>
Lubią mnie.
No.
I'm dead. Czyli co? Innym razem.
No, innym razem nagramy to.
<laughs> Dobry, dobry wstęp.
No, dobry wstęp, no.
No, pochwaliłem się moim skillem. <laughs>
No. To tyle chyba, tak?
Te.
No to pożegnaj się. <laughs>
Pa, pa!
No, pa.